byście też ci, którzy jeszcze tak mocniej nie weszli w sztuczną inteligencję, zastanowili się, czy gdzieś już możecie dosłownie na tym zarobić, że tak powiem, po prostu odzyskując pewne pieniądze, prawda? Tłumaczenia są pierwszą taką rzeczą absolutnie. Także to jest taki kolejny aspekt.
Tak, jeszcze jak jesteśmy przy tych mailach, to to, co mi przyszło do głowy, co też czasem zdarza mi się, nie ukrywam, używać właśnie w przypadku czata GPT. Jeżeli komuś mamy napisać mail i na przykład działamy tak trochę impulsywnie, wkurzył nas ktoś, mówiąc delikatnie, i w pierwszym momencie mamy ochotę mu napisać coś ostro, to na przykład zanim to zrobimy, ten tekst, który już powiedzmy napisaliśmy, możemy jeszcze wrzucić do takiego czata GPT i na przykład powiedzieć mu, tu jest mail, który chcę wysłać, ale zanim go wyślę, zmienię go stylistykę według zasad na przykład NVC, czyli takiego porozumienia bez przemocy, albo jakichś innych technik takich, które pozwolą trochę jakby złagodzić ton i może to poprawić czasem relację z drugą osobą,
Mhm.